Dzisiaj dużo rozmawialiśmy w ogóle o rolnictwie, ale też mieliśmy debatę o rolnictwie ekologicznym. Zastanawialiśmy się, jak to będzie w Zielonym Ładzie, jak to będzie ze strategią od pola do stołu, która niedługo nas czeka. Moje pierwsze pytanie to o to, co McDonald's robi, żeby właśnie postawić na ekologię i jak wygląda współpraca z rolnikami, z hodowcami, no bo taka się przecież u was odbywa, żeby w trosce o środowisko i w trosce o bycie eko ten cel osiągnąć.
Te wszystkie tematy, które poruszaliśmy dzisiaj i poruszane były podczas panelu dyskusyjnego, są dla nas bardzo ważne. Przede wszystkim dlatego, że McDonald's to firma gastronomiczna, więc oparta przede wszystkim na żywności. Polska jest dla McDonald's, dla systemu McDonald's takim, można powiedzieć, hubem, jeśli chodzi o łańcuch dostaw. Tutaj pozyskujemy bardzo dużo produktów, nie tylko do restauracji w Polsce, ale też do restauracji w bardzo wielu krajach, na bardzo wielu rynkach. Przede wszystkim dlatego, że polska żywność jest po prostu bardzo dobra, bardzo bezpieczna i produkowana w zrównoważony sposób. W związku z tym, że jesteśmy firmą, firmą gastronomiczną, że pozyskujemy głównie płody rolne, naszymi dostawcami tutaj w Polsce są przede wszystkim firmy przetwórcze, a pośrednio również rolnicy. Jeśli chodzi o gospodarstwa rolne, to jest ponad siedemdziesiąt tysięcy gospodarstw, z którymi pośrednio współpracujemy i dlatego też do tego rynku podchodzimy w taki sposób systemowy, dążąc do tego, aby te produkty były produkowane w jak najbardziej zrównoważony sposób. I dotyczy to zarówno takich produktów jak warzywa czy ziarno, ale też tak trudnych produktów jak wołowina. I tutaj w tym obszarze udało nam się wypracować standard, który nazwaliśmy Cultivate, który wraz z naszym dostawcą wdrażamy w gospodarstwach w Polsce. Zaudytowaliśmy pod kątem tego właśnie standardu kilkadziesiąt tysięcy gospodarstw i chcielibyśmy zaudytować wszystkie gospodarstwa, z którymi współpracujemy jak najszybciej. I jest to standard, który obejmuje zarówno kwestie związane z ochroną środowiska, z ekologią, ale także te związane z dobrostanem zwierząt, a także z ekonomiką przedsiębiorstwa, więc badamy także to, czy gospodarstwo jest prowadzone we właściwy sposób, czy jest po prostu opłacalne. I takie podejście pozwala nam nie tylko dostarczać naszym gościom znakomitej jakości i wyprodukowane we w zrównoważony sposób produkty, ale też pozytywnie wpływać na cały rynek produkcji w Polsce i też wspierać, dawać taki Można powiedzieć, bodziec dla polskiego rolnictwa, aby przekształcać się, zaczynać stosować praktyki rolnictwa zrównoważonego, które są coraz bardziej cenione na całym świecie, przede wszystkim w Europie, w związku z trendami, które obserwujemy, o których dzisiaj rozmawialiśmy i które będą wpływały nie tylko na regulację, ale także bardzo mocno na świadomość konsumentów w Polsce, ale też w regionie.